Witam drodzy widzowie w kolejnym odcinku. No i co? Dzisiaj znowu kontynuujemy Hollow Knight. Kontynuujemy znowu Deepnest. Bo Deepnest to jest koszmarne miejsce niestety, ale trzeba je zrobić, bądź co bądź. Ostatnio też tak w sumie, nie wiem, zacząłem się zastanawiać a propos pewnych takich możliwości stworzenia takiego człowieka, homunculusa, i bodajże też ostatnio dostałem taką prośbę właśnie stworzenia kogoś i bardzo, bardzo się zastanawiałem, o co może chodzić. Zacząłem to tak filozoficznie, jakby to ładnie określić, filozoficznie się zastanawiać a propos nad tym zagadnieniem. I doszedłem do wielu ciekawych wniosków, którymi się dzisiaj podzielę. Na przykład jednym z takich wniosków jest to, że mógłbym taką osobę na przykład stworzyć sobie w Minecrafcie. I mógłbym z nią na przykład po prostu, nie wiem, zbudować domek. Wiecie, chodzi o takiego jakby NPC-a, który by odzwierciedlał daną osobę. I wtedy mógłbym czuć, że tak jakby buduję ten domek z tą osobą. <laughs> To jest koniec przemyślenia, dosłownie nie miałem po prostu pomysłu i mówiłem cokolwiek, przepraszam. Ja mówiłem, że mi się pomysły pomalutku kończą. A propos tego, co mówić. Oj, i znowu te truposzki działają. No niestety. O czemu spadłeś? Chodźmy tutaj ciutkę wyżej. Oj. Okej. Okej. Wait, ja tu byłem. Tak, ja tu byłem. Oj, stopera nie włączyłem. Ajajaj, no cóż, mówi się trudno. Nie, co jest? Ja tu naprawdę byłem. Kłe? Gdzie ja jestem? Ja jestem teraz tutaj. Jakie dzisiaj myślenie dłużej mi troszkę zajmuje czasu, aby ogarnąć co, gdzie i jak. Wait, idę tutaj, tutaj, tutaj. O! Wait, czy ja tu na pewno byłem? Już nie ogarniam, czy... O nie, to jest ten... Ja ewidentnie nie idę dołem, bo dół jest po prostu śmiertelny dla mnie. Idzie.
Miałem powiedzieć, że pójdziemy sobie górą, ale jednak nie pójdziemy sobie górą, bo to nie ma sensu. Ojejku, i nawet widoczność straciłem teraz. <laughs> O Jezusie, nic nie widać. Wait, włosy mi niestety zaczęły wpadać do oka. Okej, idziemy tędy. Idziemy tędy, tędy, tędy. Okej, tu możemy iść na górę, a tu je? Tu też można może gdzieś pójść. O! Nie, nie! Dziękuję. Jezusie. Tu gdzieś był charm. Tu gdzieś ewidentnie był jeden charm. Tylko cholera, ja już nie pamiętam dokładnie gdzie. O, ła, nie bij. Okej, on chyba był tam wyżej. Jeśli dobrze pamiętam. Kurde, jeszcze dołem muszę przejść. Ajajaj. O, o, o. O! Okej. Ja chcę zjechać tu na dół, ale tak powoli. Okej. Muszę odkryć, co tu jest. W sumie teraz mi się przypomniało. Taki był kiedyś taki filmik Kucy z Bronxu. I tam było, ja lubię wolno, a ja lubię szybko i tak dalej. To był w sumie mega śmieszny filmik. Ale zawsze były te takie osoby w tej szkole podstawowej, które mówiły coś w stylu, no ja lubię wolno, a potem nagle zmieniały, w sensie albo wcześniej zmieniały i wcześniej mówili, że na przykład lubią szybko i to jest takie co, o czym oni gadają? To w końcu jak? Lol, zabiłem go. No chyba, że mają jakieś takie swoje wytłumaczenie w miarę sensowne, no to wtedy ewentualnie da się to przyjąć do wiadomości. Ojejku, ile tego tutaj jest. I trzeba się wracać niestety. Całą tą drogę. Dobra, skoczmy sobie tu. O! O Jezu, jak ja się cieszę, że ja poszedłem jednak górą. Jak wspaniale. O mój Boże, ja się nie umiem tak bardzo z nimi bić. One są takie straszne. Ojejku. O, użyję tego.
Lol, pokonałem go. O, dobra, tu jest to ukryte przejście. Okej, i tutaj sobie wejdźmy do środeczka. Tutaj będziemy mieli Charma bodajże, jeśli dobrze pamiętam. O, i tu też jest taka fajna kulka, co można ją troszkę pobić. Lol, zabiłem to nawet nie wiedząc, że to tam jest w sumie. O, tu jest odbijanie się od tego, no dobra. To jest easy jakby, to w porównaniu do tego, co jest w White Palace, to <laughs> nawet nie trudno. I ogólnie w sumie przepraszam, jeśli będę spoilerować grę, ale jakby wydaje mi się, że jeśli to jest 16 odcinek, 17 odcinek tej gry, to raczej jesteście przygotowani na spoilery. Ja przynajmniej bym tak był. Jejku, ja chyba zaraz umrę. W sensie zupełnie nie umiem tego przejść. A mega chcę tam się dostać, okej. Naprawdę tylko dlatego. Wow, dobra, przeżyłem, jest dobrze. Wait, co jest? Czy to była ta kulka? Nie, czekaj, to jest tutaj. Czym była ta kulka? Kłe? Co? Ale to był ultra sus. Ejejej. Dobra, teraz muszę ogarnąć, gdzie ten grób, jak mam się do niego dostać. O, no tak, muszę pewnie ciebie pokonać. O! O! Jeśli się wychyluję, to i tak on mnie zabije. Ale jeśli... O mój Boże. Nie no, muszę się wyhealować w razie jakichkolwiek innych problemów. Muszę bić go pojedynczo bardzo. I no spokojnie, no spokojnie, no spokojnie, no spokojnie, no spokojnie. Okej, i uciekać. Okej, no spokojnie. Okej. O, dobra, udało się. Jest git. Przepraszam. I teraz tak, czy tu jest jakieś przejście do tego małego gruba? Ojejku, jejku, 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 jejku. Powiem wam, że ciężko jest mieć podzieloną uwagę i to straszliwie ciężko. Okej, tu gdzieś na pewno będzie jakieś dojście do gruba.
O no, Jezu, prawie umarłem. O nie, znowu się pojawił ten. Wait, gdzie ja w ogóle jestem? O mój Boże. Tutaj nie, w tą stronę nie. Może tutaj do góry. O, i pewnie tutaj z góry będzie... O Jezu, ubije mnie. Okej. Może tutaj z góry będzie jakieś dojście do gruba. Cholera, nie podoba mi się to, że mam 3 życia. Okej, tu będzie... A nie, tu, a tak, tu jest dojście do gruba. Raczej. Ojejku, a tam na górze ten na mnie czeka. Tutaj nic nie ma. Tutaj jest to. Tu jest to, tędy nie przejdę. O mój Boże. O Jezusie. Jak ja mam cholipkę do niego dojść? Ja pojęcia nie mam. Okej, a, wystarczyło się po prostu tutaj stoczyć. Okej. Tu w sumie, o, okej, tutaj nie chcę. Tutaj nie chcę. To idziemy dalej na górkę. Bo czemu by nie? Ej, on tu był wcześniej? Ja nie chcę umierać. Masakrycznie nie chcę umierać. Jest tak ultra, ultra nie chcę umierać. I muszę teraz się zastanowić. Czy właśnie jednak się cofnąć Dreamgate'em tak jak ostatnio, czy jednak nie? Nie mam pojęcia. Szczerze, ja się po prostu masakrycznie boję. Masakrycznie się boję, że właśnie coś mi się może stać tutaj. Najlepiej, żeby taka płotka się gdzieś tu pojawiła. O właśnie ty, o właśnie ty, o właśnie ty, o właśnie ty. Dobra! Jezus Maria, jak ci dziękuję. I jejku, ja jestem tak, tak szczęśliwy po prostu, że to coś się pojawiło. To było idealne, naprawdę. Idealnie, żeby odzyskać moją duszę. No. To co, to co? Kurde, czy ja byłem tutaj na dole? Nie mam pojęcia, czy ja byłem tutaj na dole. Naprawdę nie pamiętam. Oj. O, tu jest drzewko dreamowe. Okej, to zróbmy to drzewko. Czemu mielibyśmy nie zrobić tego drzewka? Ajejej, dobrze, chodźmy tutaj, tutaj, ten, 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 oj. Tędy, tędy.
Oj, no, wow, przeżyłem. Jestem szczerze zdziwiony. Okej, okej. W sumie powinienem odzyskać jak najwięcej tej duszy, więc będę zabijał te maluszki. Naprawdę. Ojej, Juniu. Nie, nie, nie. Okej. Jejku, jak dalekie to jest drzewko? Co jest? O! O, mam jedno życie. Okej. Mam wrażenie, że ja masakrycznie mało soula dostaję, w sensie tak naprawdę, naprawdę mało. Chyba jednak będę potrzebować charma, który by mi zwiększył soula. Już wiem, użyję ciebie jako podpory, żeby dostać się tutaj. Potem ciach, ciach, ciach. Okej. I się healujemy. Dobra, już prawie, prawie full życia. O, okej. Czy tutaj coś było? O, tu jeszcze są. Czy tutaj coś jest? Tu już dalej nie ma. Tutaj też raczej nie ma. O. Wait, w sumie gdzie jeszcze to może być? A, tu na górze. Nie byłem tutaj na górze. Chyba. Jejku, prawie spadłem. A, tutaj jeszcze. O, nie! Okej. O, o. I tak na tych kolcach umieram. To jest straszne. To jest tak straszne jakieś. Okej. To nie jest koniec. Czemu to nie jest koniec? To jest koniec. Okej. Okej, ciebie zniszczymy.
Lol, jednak pewne rzeczy czasami troszkę bolą w sumie. Tak ociupinkę. Na przykład właśnie cholipka tutaj. O nie, tam były kolce. Jak one bolą. Dobra, zrobię to po swojemu. Co? Nie. O co tu w ogóle chodzi? Ja tak bardzo nie chcę tego. O mój Boże. Nie, nie, nie chcę ja tędy iść. Nie chcę tędy iść. Czemu tak mało soula dostaję za... Okej, ciebie zniszczę. O, ciebie też, ja ciebie też. Ojejku, jak ja ciebie też zabiję. O, no nie, nie, nie. Taki pajączek nagle mi wyskoczył. A ciocia. O, ciebie też. A co? O, ciebie też! No tak, no pewnie. Jak fajnie, że taka gromadka się nagle pojawiła. O, i ciebie też. Ojejku, jejku. O, ciebie tym bardziej. O, tak, tak, tak. Wszystkie. Wszystkie. Spotkacie się z moim mieczem. O. O, o, cholera. Okej. Muszę się wyhealować, muszę się wyhealować. To jest, kurde, w ogóle chyba druga... Nie, nie przejdę tam. Ale dobrze, jak się prosicie, to proszę was wszystkich bardzo. Spotkacie się z moim mieczykiem. Zobaczymy, co wtedy powiecie. Dobra, tutaj mamy szybki heal i lecimy w lewo. Kto to jest? Listen. <clears throat> It is mask or face upon the creature in Hallownest. A difficult thing it can be to the despair. A, lol, to tyle? Lol. Aha, okej. Lol, to naprawdę tyle. W sensie szkoda. Masakrycznie. Ojejku, szkoda. To są jakieś żarty po prostu. Jezusie, jakie to jest ciężkie. To, ojejku, ten deepness to jest naprawdę. O mój Boże. Jeszcze normalnie ja, żeby ktoś sobie wpisał do dzienniczka, to wszystko.
O mój Boże, nie bij! Okej. No, ja się boję tych maluszków. Za mało dają duszy, a jeszcze tak biją. To jest jakiś żart. A, co to jest? Tutaj nic, tutaj nic. O, o! O, ja ciebie też tutaj pokićkam z moim mieczykiem. Proszę cię bardzo. O ciebie też. O nie. Ojejku, czemu tam są kolce? O, to już chyba, to już... To już ewidentny koniec. Mhm. Teraz tak, zejdźmy sobie na sam dół, zobaczmy, co jest na samym dole. Czy ja spadam? Czy umrę? Lol. Nie powinienem spadać na sam dół, prawda? O Boże. O mój Boże, ja tak bardzo chciałem się dostać na górę. I w sumie jakbym się dostał na górę, można by było odcinek w spokoju zakończyć, bo tam jest ławeczka, ale teraz... Czy ja teraz umrę? Nie. O, to jest tajne przejście, okej, chodźmy tędy, skoro tak. O, to jest jakiś gościu. Oh, please, please, don't be shy. There are some nasties about here, right? Not me. I'm a friend to all and happy to serve a traveler so bold as you. Is it information you seek? And that I can prove it. Yes, oh yes. Hee hee. <clears throat> Hee hee. That village above here, home to a sad creature. Here is a tale of tragic exchange. Cost her and her people greatly, though I suspect she bore no regret in making it. Hee hee. Yes, I know, I know. You are intruded. You want to know the tale. Well, I'm sorry. I would love to tell it, but I'm very happy, very, very sorry. And I haven't eaten it sometimes. Oh, and oh, I'm starving. To chciało mnie zjeść. To chciało mnie zjeść. Jakie to było? Jezusie.
Takie ciekawostka w sumie a propos owego hihi, który siebie wydawałem, czytając od niego hihi. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie, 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 nie. Mam jedno życie, mam jedno życie. Nie, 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 dream, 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 dream. No cóż, moi drodzy, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Z mojej strony to jest niestety tyle. To jest na dziś koniec mojej psychiki, bo jednak to miejsce wykańcza psychikę totalnie. I co ja mogę powiedzieć? Mam nadzieję, że wam się podobało. Z mojej strony to jest tyle. Napiszcie komentarz, bo uwielbiam czytać komentarze i to tyle. Adios.